Siema, panda... Y, Paweł Tytoń w sumie.
No nie.
No pa...
Dobra, ale nieważne.
Przecież jestem...
Musimy wam opowiedzieć, co się dzisiaj stało tam u nas na Tartaku Potoku.
No.
Tym opuszczonym, tam gdzie był jaguar. No. Znaczy już go nie ma, ale dalej jest fiord.
No. Stój.
U was też tak nasypało? Dobra, ale przechodzę do rzeczy.
No.
To była sprawa. Wstańmy sobie tutaj, patrz.
Bardzo wielka sprawa.
Tak. Typy tam jeżdżą.
Czekaj chwilę.
Kierkwaczaj. E, I tak. Jak my tam byliśmy, bo uznaliśmy sobie, że się przejdziemy tam.
Na jedną rzecz.
To oni, o mój Boże, budowlańcy.
O kurwa. O kurwa.
Dobra, to właśnie są, to są oni.
O kurwa.
I związana rzecz z tymi budowlańcami jest taka, że my jak tam byliśmy, to jak jacyś... Ej, to stanęli. O, o, przesuwajmy się do przodu.
Pierdolony, przed psami walimy wiadra.
Idziemy. Ty nic nie gadasz, ja opowiadam, tak?
No dobra, a ja mogę też.
Byliśmy tam. Możesz mógł nas najwyżej potwierdzać, że tak się działo. No i byliśmy tam, ale no właśnie, przechodziliśmy sobie yy, i obejrzeliśmy się za siebie, bo ja sobie patrzyłam, czy mogę sobie jakoś piosenkę włączyć.
<laughs> Potwierdzam. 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 Potwierdzam.
Dobra, teraz tutaj dół. Yy, no i było dziwne to, że tam byli typy w budowlańcy w aucie i oni coś tam budowali.
Potwierdzam. No, potwierdzam.
Zostaw tą, zostaw tą dziurę, typie.
O kurwa. Czekaj.
Dobra, kontynuując.
Dobre, Ameli, nowe.
Kontynuując, to właśnie i zaczęliśmy uciekać. Prawie wywaliłem.
No. Ja ledwo żywy.
Jeszcze nie. No, ledwo żywy. E, I tak, czekam na daily. Dobicie dwadzieścia subów. E, tak. E, I łapka w górę też musi być.
Dokładnie.
Jakiś komentarz, na przykład, czy u was też tak sypnęło śniegiem.
Do... Na, <laughs> nie wiem, albo coś, nie wiem, o co chodzi.
Dobra, typy, ja skończę, bo tylko to chciałam wam powiedzieć.
Dobra, ja też kończę.
To tylko ja w sumie nagrywam.
No, ale ja też jest.
Cii, nara.